Zadanie szóste. Matura 2015. Suma wszystkich pierwiastków równania x plus 3 razy x plus 7 razy x odjąć 11 równa się 0. Jest równa. Bardzo łatwe zadanie. Liczymy sumę pierwiastków. Od razu widzimy te pierwiastki. Bo jak wstawimy za x minus 3, to to będzie 0 i całość będzie 0. Jak wstawimy minus 7, to również to będzie 0, całość będzie 0. Jak wstawimy 11, to również nam się wszystko wyzeruje. Mamy więc trzy pierwiastki. Liczymy sumę, więc dodajemy te pierwiastki. Otrzymujemy 1. I odpowiedź C, jedyneczka.